Za chwilę T V P A B C Kicia to nie kot.
Wszyscy chcieli mocy Rangersów, by móc władać wszechświatem.
Troje utalentowanych nastolatków zostaje wybranych do walki z siłami zła.
System wykrył właśnie jakiegoś obcego wirusa. Jestem Ewoks. Wkrótce cała moc morfenowej sieci będzie moja.
Wojownicy żółty, niebieski i czerwony w serialu Power Rangers. Codziennie o dwudziestej pierwszej dwadzieścia w T V P A B C.
Zdążyłeś w ostatniej chwili.
Nowa kolekcja dla dzieci Abecadło. Baw się i ucz razem z dzieckiem. Do każdego tomu magnesy z literkami gratis. Możesz zebrać cały alfabet. Tom pierwszy, literka A, cztery pięćdziesiąt. Już w kioskach.
Spotkanie. Kolacja. Urlop, a ja mam wzdęcia.
Na wzdęcia weź Espumisan. Zawarty w nim symetykon szybko rozbija pęcherzyki gazu i przynosi ulgę. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Espumisan.
Nudy. Nudy, nudy. Wow! Wow! Wojan, co ty tu robisz? Przeniosło mnie. Wojanek, przenieś się do Wojanowic.
Ibum Supermax, najsilniejszy na ostry ból. Teraz również w większym opakowaniu dwadzieścia kapsułek. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Porozmawiajmy dzisiaj o złotych misiach Haribo. Kto pierwszy się rzuci na żelki? Te żółte to bym jadł i jadł. Ja wolę te malinowe, bo one są bardziej truskawkowe. Wszystkie są takie owocaśne. Ja sobie wziąłem jednego do ściskania. Skaczą hop, hop, hop. Chciałem jeszcze powiedzieć, że żelki Haribo są przepychotne.
Haribo smak radości dla dzieci i dorosłych.
Elo, tutaj M C, zdrowy rozsądek. Dbam o wasze mózgi, kości i żołądek. Nie da się nic zrobić, aby zniknął szkolny piątek, ale można tego dnia w szkole zasadzić parę grządek. Brzmi jak dobry pomysł, to dopiero jest początek. Można również tego dnia zrobić inne rzeczy mądre. Co powiecie na wycieczkę w miejsce, w którym wszystko rośnie? Wyobraźcie tylko sobie zamiast ławki ogród słońca. Poznawanie tych gospodarstw, w których warzyw są tysiące. Zamiast biegać po boisku, możesz pobiegać po łące. Tańszy sklepik, fajna opcja, po co płacić masz za baton, skoro równie słodki owoc w szkole możesz mieć za darmo. Owoce, warzywa nabiał wjeżdżają nam na stół. Wszystkie te pyszności dzięki programowi Daszku. Silne kości, zdrowe serce, no i mądra głowa. Sponsoruje nam to szkolna przerwa śniadaniowa. Mleczna, warzyw, owocowa. Nie bój się spróbować. Nie graj na informatyce w gry, które masz w domu. Chodź na warsztat kulinarny, znany kucharz przyjdzie pomóc, więc nie słuchaj nigdy tego, kto mówi, co chcesz usłyszeć. Wybierz ze mną zdrowe życie, chcę usłyszeć jak meczycie.
Nowe kuchnie Bon Appetit i Sherry. Ryba już prawie usmażona. Lodówka pełna produktów. Dziś ty jesteś szefem. Kuchnie Bon Appetit i Sherry tylko od Sobi.
Na program zaprasza sponsor. Producent syropu wykrztuśnego Hederasal na mokry kaszel. Sponsorem programu jest firma Sokołów, producent sokolików, parówek i szyneczek dla dzieci.
Poznajcie dom, w którym muzyka gra i koty mają swój własny świat. Pewnego dnia dziwny traf przywiódł gościa pod ich dach.